Hej wszystkim, dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym odcinkiem serii Back to School i tym razem będzie to filmik nieco mniej ambitny. <laughs> Pokażę Wam, co mam w mojej torebce do szkoły. W tamtym roku takiego odcinka nie nagrywałam, a stwierdziłam, że czemu nie? Myślę, że jest to całkiem przyjemne w odbiorze. Pokażę Wam, jakie rzeczy noszę do szkoły, może Was trochę zainspiruję, może znajdziecie coś, co Wam się spodoba. <laughs> Także jeśli jesteście zainteresowani, to serdecznie zapraszam Was do dalszego oglądania. Jeśli chodzi o samą torebkę, pokażę Wam tutaj jedną z opcji, ponieważ planuję kupić sobie mm, torebkę typowo do szkoły. Mm, myślałam nad torbą O-Bag, ale nie ma obecnie koloru, który mnie interesuje, <laughs> także czekam po prostu na dostawę. A że nie chciałam zwlekać z tym filmikiem, to pokażę Wam torebkę, w której chodziłam część klasy drugiej. Jest to Louis Vuitton Neverfull w rozmiarze G M, czyli tym największym i waży chyba tonę. Zaraz mi ręka odpadnie. Z tymi wszystkimi rzeczami w środku to jest ten minus, bo ona jest bardzo pojemna i wkładam do niej mnóstwo rzeczy, a potem dziwię się, że jest super ciężka. Także zaczynamy od zawartości. Tutaj, tak, może zacznijmy od książek i zeszytów. E, tutaj mam akurat taki zestaw, oczywiście zależnie od planu lekcji. E, mam teczkę na jakieś karty, ponieważ wszystko zazwyczaj, e, gdy zapominam teczki, upycham gdzieś w zeszytach i książkach, a potem te karty się niszczą, więc tego nie chcę. Mam teczkę, e, duży zeszyt z Oxforda i tutaj takie dwa notes też. Moim zdaniem kalendarz czy notes do szkoły to jest y, dobra sprawa, <laughs> dlatego że można w nim zapisywać y, wszystkie ważne informacje, o których nie chcemy zapomnieć. Wiadomo, książki, tu akurat mam matematykę, y, repetytorium z polskiego i repetytorium z angielskiego. Kolejna rzecz to piórnik, ten prześliczny różowy, który pokazywałam Wam w holu zakupowym z przyborami i akcesoriami do szkoły. Jeśli jeszcze nie widzieliście, to serdecznie zapraszam, tam są wszystkie moje nowości. E, I tutaj już mam rzeczy, między innymi takie cienkopisy. Chwila, niech je wydobędę. Wybrałam sobie kilka e, takich cienkopisów w odcieniach różu i fioletu e, z firmy Staedtler. Nie wiem, czy dobrze wymawiam, ale nie uczę się niemieckiego, więc wybaczcie za ewentualne błędy. E, mam tutaj też e, długopisy te zmazywalne, czasami nimi piszę niebieski, różowy i czarny. Korektor, cztery pastelowe zakreślacze Milan, klasyczne pióro Parker, mm, linijka, ta śliczna, którą Wam pokazywałam, cztery długopisy, zwykłe niebieskie, Milan i Schneider, ołówek automatyczny i kalkulator. Wiem, że pewnie dla niektórych zawartość mojego piórnika jest jak u ucznia podstawówki, <laughs> ale ja po prostu kocham kolory, kocham zakreślać, podkreślać, no Tak. Do szkoły noszę też okulary korekcyjne, bo mam wadę wzroku. Małą, ale jest. Możecie mi dać znać, czy okulary mi pasują. Ojej, trochę brudne są, ale no. Proszę bardzo. Nie może też zabraknąć moich ukochanych, bezprzewodowych słuchawek Beats. Zobaczcie, jaki mają przepiękny kolor. Taki kremowy. No, noszę je cały czas. Nie mogę wyjść z domu <laughs> bez słuchawek. Kolejna rzecz to portfel. Mam też tutaj taką saszetkę na dokumenty. Tutaj trzymam sobie jakieś papierki, tego typu sprawy. Do szkoły noszę też wodę. Tu akurat mam w takiej filtrowanej butelce. No, ten kolor jest przepiękny, przyznajcie. <laughs> Taki seledynowy. I zwykle mam też jakąś przekąskę, tu akurat banan. Czasem jest to banan, czasem jakiś inny owoc, tak naprawdę to nie ma znaczenia. Często mam też sałatkę owocową, wtedy jest więcej tych owoców, jakiś arbuz, melon, mango, kocham takie rzeczy. Lub sałatka. Czasami mama mi przygotowuje rano sałatki do szkoły, więc sobie je noszę. E, ostatnią rzeczą właściwie, no poza żelem antybakteryjnym, który jest tutaj przypięty i sobie cały czas jest w takim uroczym etui, e, to jest kosmetyczka. To jest kosmetyczka również Louis Vuitton, tym razem w monogramie. To jest ta wersja większa. E, I tutaj trzymam wszystkie rzeczy pierwszej potrzeby. Jakieś leki, e, miniaturka perfum Bossa. Mm, o, to jest u mnie niezbędnik. Ja naprawdę staram się nie wychodzić z domu bez e, chusteczek e, nawilżanych. Tu akurat jakieś antybakteryjne, e, ale naprawdę to jest mój must have. Balsam do ust to jest też rzecz, której nie może u mnie zabraknąć. Tu jest akurat Blistex Med Plus, jeden z moich ulubionych. Gumki do włosów, chusteczki higieniczne, takie szczotka do włosów. Ona jest taka maleńka, mieści mi się właśnie w kosmetyczce i to uwielbiam, bo na przykład Tangle Teezer jest już nieco większy, a tutaj po prostu takie malutkie serduszko można schować, zajmuje dosłownie małą część. Mam jakiś mały krem do twarzy, krem do rąk z L'Occitane, plasterki, pilniczek, leki, no wiecie, takie typowe rzeczy do kosmetyczki. I to by było na tyle, jeśli chodzi o zawartość mojej torebki do szkoły. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie kciuka w górę. Wpadajcie na mojego Instagrama, na którym staram się być jak najbardziej aktywna. Subskrybujcie, jeśli jeszcze tego nie robicie. I mam nadzieję do zobaczenia. Buziaki. Pa, pa!
Oh, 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 come close.